W tym ćwiczeniu wypełnimy i wyślemy do właściwego archiwum państwowego wniosek o wykonanie kwerendy. Na ekranie głównym portalu publicznego z prawej strony w sekcji Narzędzia wybieramy opcję Wniosek o wykonanie kwerendy i wprowadzamy dane wniosku, zaczynając od danych wnioskodawcy. W kolejnej sekcji wprowadzamy dane samej kwerendy, zaczynając od wyboru archiwum, do którego chcemy wysłać nasz wniosek. Następnie wybieramy rodzaj kwerendy. Mamy do dyspozycji kilkanaście rodzajów kwerend. My w naszym ćwiczeniu wybierzemy kwerendę dotyczącą potwierdzenia obywatelstwa. Kolejne pola do wypełnienia w ramach wniosku będą różne dla poszczególnych rodzajów kwerend i będą zależały od wybranego rodzaju kwerendy. W naszym przypadku potwierdzenie obywatelstwa wypełniamy kolejno cel kwerendy, podstawę prawną naszej kwerendy i uzasadnienie zamówienia. Dodatkowo możemy do naszego wniosku dołączyć dokumenty, które uwiarygodnią ten wniosek. W tym celu klikamy przycisk Przeglądaj i wybieramy z naszego dysku właściwe dokumenty. Następnie wybieramy sposób doręczenia nam wyszukanych akt archiwalnych. My wybierzemy dla przykładu kopia cyfrowa. Następnie opisujemy przedmiot naszego zamówienia, czyli w przypadku potwierdzenia obywatelstwa wprowadzamy danej osoby, co do której chcemy właśnie określić potwierdzenie obywatelstwa. Nie musimy wprowadzać wszystkich danych, tym bardziej, że często ich po prostu nie znamy. W razie potrzeby do tego samego wniosku możemy dodać kolejną osobę, a w polu informacje dodatkowe wpisać informacje, których nie umieściliśmy w poszczególnych rubrykach wniosku. Gdy już wniosek jest kompletny i wypełniony, klikamy przycisk Podpisz i wyślij.
Mamy możliwość podpisania wniosku certyfikatem kwalifikowanym lub profilem zaufanym ePUAP i właśnie tą opcję podpisu profilem wybierzemy w naszym ćwiczeniu. Klikamy opcję Podpisz profilem ePUAP i system przekierowuje nas do strony profilu zaufanego, na której musimy wprowadzić nazwę użytkownika z profilu zaufanego oraz swoje hasło. Następnie klikamy Zaloguj się i na kolejnym ekranie wybieramy opcję Podpisz podpisem zaufanym. Wprowadzamy kod autoryzacyjny, który otrzymujemy S M S-em i klikamy przycisk Potwierdź. Wracamy do portalu publicznego i otrzymujemy informację, że nasz wniosek został utworzony i przesłany do właściwego archiwum państwowego.